Plątałem się tam na Ukrainie i tam je odcięli w 1939 roku, ale to takie drobiazgi. Ale w 40 roku jest możliwość w Przemyślu, żeby dostać przepustkę i wrócić tutaj do generalnej guberni. No to jasne, że tego. No więc ja tam, ojej, tłoka, tyle ludzi, coś tego, tu pilnują tam, tu ci Sowieci, prawda, żeby do tego. I ja już jestem blisko, ale byleby wrócili, ale taka pani stała, taka podobna do tej, tylko taka sobie taki płaszcz miała, taki długi, rozpięty. Ja tylko byłem mały wtedy jeszcze taki sobie. Stanąłem przed nią, tak się uśmiechnąłem. O ja, ona płaszcz otwiera, ja pod płaszcz do niej. I już jest synek. Już czekam w kolejce, wszystko w porządku i dostałem przepustkę. <laughs> To nie jest dziwne i śmieszne. I ta pani, no, ja raz ją w życiu widziałem, więcej nic.
Kutno, pamiętasz, tak? Mieliśmy jechać do
Ona też dostała przepustkę. Ja dzięki niej, bo mnie pod płaszcz wzięła i podprowadziła tam do tego biura.
No ten od kultury, Tak, no, mieliśmy jechać. No.
Proszę sobie wyobrazić taki drugi moment, to już teraz o, jak to się mówi, powojenny, 45 rok.
I ma materiały, wszystko trzeba by było jechać do niej i je przekazać chociaż dane. Tak? No. No to przywiezie to No to samo.
U nas dużo akopców tam w Lubelskim, Radzyń Podlaskiej wyłapali.
To się zorganizuje.
Czemu? Bo się zawzięli. Dlaczego? Bo nasz pułk 35 dzięki tylko dowództwu ocalał.
Nie rób zdjęć, tylko usiądź sobie, usiądź. Weź sobie kawę zrobić.
Dowódca był taki, że umówił się z Sowietami, 45 rok. Jeszcze było powstanie wtedy. I że, prawda, że tędy i tędy będziemy szli. Ale do nas ogłosił, proszę bardzo, wszyscy pod ziemię z bronią. Na drugi dzień Sowieci czekają na nas, a tu nie ma. Wysłali tam, prawda, zwiad czy coś, żywej dusi. 3,5 tysiąca ludzi z bronią zginęło. I jak się tylko skończyła wojna w 45 roku, to ta wojna słuchali parę tysięcy tych NKWD-istów i szukaj po całym tym województwie, po całym tym rejonie Radzyń Podlaski. Dużo nałapali. Niewiele brakowało i mnie. Proszę sobie wyobrazić, jak już wyłapali i Ja tak siedzę w pokoju, już mam wychodzić po śniadaniu, patrzę przez okno, idą. Sołtys ich prowadzi. Oni mieli kartkę, prawda? I tu, i tu prowadź. Nie? Jan Sposób. No. Ja zdębiałem. 20 kroków, oni mnie widzą, ja ich widzę. A sołtys ich prowadzi ich sołtys dalej. 3 domy dalej. A tam był mój stryjo, brat taty, też Jan Sposób. Taki kodzi, po 80 dziadek <laughs> prowadzi tam, a on w wojsku rosyjskim był ze 3 czy ze 4 lata w carskim, po rosyjsku umiał świetnie. Jak ich zaczął zagadywać, jak ich zaczął opowiadać o tym, o tych ćwiczeniach, a jak to zdobywali Przemyśl i wszystko po rusku tak świetnie. Słucha, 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 te ci słuchają potem, to nie ten. <laughs> Pytają sołtysa, a czy drugi jest? Jest. Wracają do tyłu do nas. A gdzie ja? Tam było wtedy żniwa, więc jeszcze były zboża i tak dalej. Gdzie ja byłem? No to już wiadomo, że zdołałem, prawda, się jak to się udać. Terroryzowali rodziców, ale to nic nie pomogło. Nie znaleźli. Ja potem to już nie byłem w domu, ale pytałem sołtysa, panie Bolesławie, Michalski Bolesław, a czy pan się nie bał? Jakby oni tak kapnęli się, że pan ich wykiwał, mogliby pana zastrzelić, a mogli. A pan nie bał się? Bałem się, ale zrobiłem tak, jak zrobiłem. No, to jest, jak to się mówi, prawda. Proszę sobie wyobrazić, jaka opatrzność, a tutaj z tego tutaj rejonu, z tego tej działalności, mianowicie, jak zobaczyłem tę kapliczkę malutko powstańczą, to koniecznie jako, prawda, żołnierz, no, <laughs> jako akowiec, no, że trzeba tu coś zrobić. Matka Boska patrzy na mnie, no zrobisz? Tak jest. I już pół roku chodzę, szukam, żeby coś gdzieś wydębić, bo tam ta działka nie miała żadnej dokumentacji. Nic. Ale coś mnie tknęło. Pojechałem, jeszcze było województwo w Płocku. Jest pokój? Jest. Przedstawiam papiery, tu taka pani sekretarz gminna stąd ładnie zredagowała to wszystko. I tamta pani to w Płocku przeczytała.
Raz, drugi. Proszę księdza, ksiądz za 2 tygodnie przyjedzie, dostanie pan dekret własności i tej działki, i tej kapliczki. Ja usiadłem, tak łzy mi lecą. Co jest, księdzu? A mówię, jakie szczęście, że ja tutaj właśnie trafiłem, a gdzie indziej trafiałem i nie trafiłem. I dzięki temu kapliczka stoi tam rozbudowana i my mamy satysfakcję tam się pomodlić, bo to tam są znak jako miejsce pamięci narodowej, bo tam są groby powstańców z 63 roku. Jak to jedno z drugim. I Matka Boska Częstochowska o tamtych pamiętała, że tu musi być miejsce takie nienaruszalne, czczone, że tu ludzie byli, tu ginęli powstańcy.
Woźniak i Terebiński.
I tu należy właśnie się ich uczcić. O, a takie cały szereg takich każą mi to pisać.
No i trzeba, koniecznie.
Przełożeni, jak napiszą, to im powiem, żeby jeden, jak to się mówi, egzemplarz, żeby tutaj gdzieś tak przesłali do tego. Bo ja się szykuję teraz, jak tylko pisać, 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 bo mówię, i tak umrzesz, i tak umrzesz. Mówię, nie wiadomo <laughs> kiedy.
Tylko nie wiadomo kiedy.
<laughs> Nie wiadomo kiedy. Dobrze, dziękuję. Więc takie bogate życie, jak ja się znalazłem tutaj, jak ja w ogóle w takiej nagonce i do seminarium się dostałem i święcenia kapłańskie i to wszystko utrzymałem, a oni potem wiedzieli. Ja tam w Koszalińskim na proboszcza nominację mam, ale ksiądz był w AK, byłem. To musi ksiądz to i to, to i to podpisać. Nie podpiszę. I nie podpisałem. Przez 4 lata byłem niezatwierdzonym <laughs> przez rząd proboszczem. Tylko kto inny mnie zastępował, który nie potrzebował tego. <laughs> Wiesz, ale potem do Olsztyna, bo tam mam budowę, ten wyznaniowiec. Ale ksiądz był w AK. Byłem. No to co? No to każdy mówi, tak dla ojczyzny się poświęca, pracuje jak umie. Ja panu dyrektorowi nic nie mam tak do zarzucenia, że co? Pracuję tak, jak on uważa. No. Ja też pracowałem i pracuję tak, jak uważam.
Inne było jeszcze, bo ja o nim wiedziałem dużo, ale nie chciałem mówić, bo bym sobie zaszkodził. Tylko cześć, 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 koniec. Ja wszystko mogłem powiedzieć, bo nie miałem nic do ukrycia. On miał dużo do ukrycia. I za to, że ja nie odkrywałem jego, on taki był przychylny, taki życzliwy, ten wyznaniowiec, dyrektor do spraw wyznań w Olsztynie. <laughs> Takie to rozmaite cuda się działy, prawda, w życiu, takie zagadki, że nie do przyjęcia, a to fakt.